A zaczęło się w, kilkanaście lat temu, jak pękł mi tętniak w mózgu.
W dzisiejszym odcinku kobieta zapomni, co ma powiedzieć,
Mam na imię Marzena. Nie, nie, nie dam rady, przepraszam.
a następnie wszyscy ładnie pójdą spać. Zapraszamy.
Magia kamery, jak już się nagrywa, ja miałem podobnie. dziesięć razy zaczynałem.
A tym bardziej, że wiesz co, że mi naprawdę zależy na tym, żeby rozpropagować jogę, tak?
Mhm.
Żeby, żeby joga była jak najbardziej wszechobecna.
Dzisiaj przyszedłem sprawdzić, czy facet w moim wieku ma co robić w studiu jogi. W myśl mojego programu, że warto próbować nowych rzeczy i warto wiedzieć jak najwięcej, poprosiłem specjalistę w tej dziedzinie, aby mi zdradziła kilka szczegółów, czy faktycznie facet ma co robić na jodze? Proszę nam troszkę o sobie opowiedzieć, jak się pani nazywa, czym się pani tutaj zajmuje.
Nazywam się Marzena Łowińska. Studio Jogi Surya powstało pięć lat temu. Jest to miejsce przyjazne dla poszukiwaczy wewnętrznego spokoju. Joga jest cudowną dyscypliną, która holistycznie wpływa na całego człowieka, tak? Na ciało, umysł i ducha.
Jak joga się w aktualnych czasach odnajduje wśród tylu różnych dyscyplin, które można e, uprawiać na co dzień? Myślisz, że jest to jedna z rzeczy, która nadal cieszy się popularnością?
E, Mi się wydaje, że właśnie jest coraz większy progres, e, że coraz więcej ludzi poszukuje wewnętrznego spokoju i joga właśnie pomaga człowiekowi ten spokój odnaleźć w sobie.
Mówisz o spokoju, a ja jogę zawsze traktowałem bardziej jako taką wersję aerobiku. Czy uważasz, że joga jest bardziej e, motywacyjna dla osób, które szukają właśnie odprężenia, czy raczej dla takich, które chcą podejść do sportu? Jak ty to odnajdujesz?
Przez sześć lat prowadziłam jogę w siłowni, w klubie Strefa, tutaj w Koninie był taki klub. I przychodziły do mnie osoby głównie po to, żeby porozciągać się pomiędzy swoimi treningami. Tak? Także joga często jest postrzegana właśnie w ten sposób, że pójdę na jogę, bo trochę się porozciągam. Dużo biegam, przygotowuję się do, nie wiem, do maratonu na przykład, albo panowie wyciskający ciężary na siłowni też wiedzą, że mięśnie się skracają, więc myślą, że poprzez praktykę jogi, poprzez te ćwiczenia jogi, no, będzie to ciało bardziej mobilne. No i jak naj... Ka- każdy szuka tego, co, co mu tam w głowie gra. Ale wiesz, to no sam zobacz, bo nie wiem jak.
Nie, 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 jakby, jak mogę.
No.
O te dziurki mi chodzi. Te, tu jest mikrofon w tym.
<laughs>
Także nic się nie przejmuj, już jest teraz dobrze. Dzisiaj tak przyjęliśmy specjalnie pozycję do jogi, bo w sumie chcieliśmy oddać jej taki klimat, jak to wygląda. Tutaj sala prawie że przygotowana do e, seansu, do zajęć jogi, które będą tu miały niebawem miejsce.
O dwudziestej, tak.
Tak, już niebawem. E, chciałbym Cię zapytać, skoro już ci goście, czy również i panie przychodzili z tej siłowni, e, dlaczego traktowali to tylko jako takie podejście do rozciągania? Czy oni nie byli zainteresowani nigdy tym, żeby zostać na dłużej? Żeby na przykład zostać na Twoim seansie jogowym? Czy jak myślisz, dlaczego to tak wychodziło? Że przychodzili tylko na rozciąganie się, a nie na przykład na całe...
To znaczy, bo siłownia ma taki specyficzny klimat, że są zajęcia po zajęciach i tak jak wspomniałeś o aerobiku, no to są różne zajęcia właśnie pilates, różne siłowe też albo taneczne zajęcia.
Mhm.
No i joga by w siłowniach jest właśnie postrzegana przez ten pryzmat, nie? Że idę się trochę porozciągać, idę poskakać, a no, joga ma o wiele więcej do zaoferowania.
I na pewno bardzo dużo ma do zaoferowania, jak są same dziewczyny i facet usiądzie z tyłu. No to <laughs> na niektórych pozycjach to musi być bardzo atrakcyjny widok.
Tak, tak. <laughs>
I sobie pomyślałem teraz, czy sam nie czułbym się zawstydzony, gdybym przyszedł na jogę, usiadł taki jak ostatni i czy nie czułbym się troszkę taki, no nie wiem, e, niechciany w takim towarzystwie na przykład. Że jeden, jedyny facet, który się patrzy na dziewczyny, które tam wypinają swoje wdzięki do nieba.
Mhm, wiesz, przynajmniej u mnie na zajęciach jest tak, że ja robię taki nastrój na zajęciach wieczornych, kameralny, wyłączam światła. Są tylko te światła w przedniej części i proszę, zachęcam wręcz uczestniczki i uczestników o to, żeby zamykali oczy i żeby kierowali uwagę do wewnątrz. I mówię tobie w, wtedy, że to, co na zewnątrz, nie ma takiego znaczenia, jak to, co wewnątrz, żebyś ty zaczął trochę zmieniać perspektywę postrzegania, nie?
Czyli nie ma na co popatrzeć.
Że to, co na zewnątrz, teraz zostawiamy i robimy taką praktykę wewnętrzną bardziej.
Czyli tak jak Ci zadałem te wcześniejsze pytanie, w tej jodze to nawet nie chodzi o same te ćwiczenia, które wykonujemy dla ćwiczeń, dla naszego ruchu, więc o co głównie w niej chodzi tak z, z Twojej perspektywy?
Mhm.
Jako...
O odnalezienie tak naprawdę siebie.
Co, co mógłbym zyskać przez takie odnalezienie siebie?
To znaczy, wiesz, mamy takie czasy, że żyjemy w, nasz umysł żyje w chaosie, tak? Mamy, jesteśmy bardzo zadaniowi. Tutaj, przychodząc na zajęcia, Przekraczając próg tej sali, wszystko, co dotyczyło Cię do tego momentu, zostawiasz za drzwiami tej sali, tak? I tu jesteś faktycznie tylko dla siebie. I tutaj masz tą możliwość, żeby bardziej się rozpoznać siebie, swoje wewnętrzne działania.
Mhm. To znaczy, gdybym e, chciał polecić komuś takie seanse jogi i nie tylko po to, żeby poznać przyszłą swoją żonę, e, bo i tak zagadać nie da rady, to e, szczerze mówiąc, kogo, komu byś poleciła jogę?
No, no.
Ale głównie chciałbym, żebyś się, żebyśmy się skupili w tym momencie na facetach. Jakim facetom byś poleciła przyjść sobie na jogę? Czy to trzeba mieć jakieś konkretne schorzenia, czy jakieś konkretne problemy, czy nawet człowiek, który ma, nie wiem, jest zarobiony, ma mnóstwo czasu, czy też coś znajdzie w jodze dla siebie?
Wiesz, mi się wydaje, że to nie można postrzegać w ten sposób, jakiemu mężczyźnie można jogę polecić, dlatego że ja bym tego tak mocno na płeć nie rozbijała, bo umysł potrzebuje odprężenia bez względu na płeć, tak? Czy to jest kobieta, czy to jest mężczyzna. Umysł potrzebuje takiego resetu, który, który możesz osiągnąć właśnie praktykując jogę i poznając jej tajniki. Nagle możesz poczuć, że ty masz nad tym umysłem panowanie, że ty zarządzasz tym umysłem. Do tego potrzebne jest no, sumienność i praktykowanie, tak? Bo to nie zadzieje się na pierwszych, drugich zajęciach, bo niektórzy oczekują spektakularnych efektów już po wykupieniu jednego karnetu, myślą, że zaraz zadzieją się cuda.
Mhm. Mhm. Tak, mają ludzie słomiany zapał, nie, nie udało mi się przez tydzień ogarnąć planu z roku, no to znaczy, że już nie ma po co dalej przychodzić.
Tak, do, no dokładnie.
To podobnie jak z medytacją, tak jak mówisz, że można powiedzieć, że efekty są niezauważalne w czasie, ale jednak człowiek po jakimś czasie zauważa jednak, że jego sposób życia się zmienił i myślenia również. I tak jak tu wspomniałaś, pomyślałem teraz, no dobra, skoro nie mogę polecić, polecić jogi facetowi na jakieś konkretne schorzenie, ale być może takiemu, który ma problem, nie wiem, z nerwicą, z koncentracją, z kimś, kto potrzebuje się wyciszyć wewnętrznie, jakiemuś sportowcowi, to jakbyś mogła jeszcze mi tak troszkę spróbować podpowiedzieć, może już nie komu konkretnie, ale właściwie skupić się na tych problemach. Jakie problemy można się spodziewać, że joga nam rozwiąże? Czy to tylko i wyłącznie takie psychiczne jakieś problemy, jakieś ciężary, które na nas są, czy również i te fizyczne? Dzięki tym ćwiczeniom możemy jakieś mieć pozytywy, jakieś profity.
No, mhm. Tak, właśnie w związku z tym, że ona tak działa y, holistycznie, to y, przychodzisz y, Z problemem, na przykład ty jako facet z bolącym kręgosłupem w odcinku lędźwiowym, bo podźwigałeś trochę sztanki, tam ten kręgosłup lędźwiowy ci trochę osiadł, boli.
Mhm.
Po kilku zajęciach, gdzie jest dużo rozciągania, dużo skrętów, okazuje się, że zaczynasz odczuwać ulgę, tak? Lepiej ci się oddycha, bo każde zajęcia zaczynamy od praktyk oddechowych, lepiej śpi. Także no, takich dużo jest tych pozytywnych odczuć, które są zauważalne już po kilku zajęciach, nie na poziomie fizycznym.
Rozumiem. A powiedz mi, Marzeno, jak często musiałbym przychodzić na taką jogę w miesiącu lub w tygodniu, aby odczuć takie pozytywne rezultaty i taki faktyczny, konkretny jakiś wynik, takie działanie, które by na mnie faktycznie oddziaływało, bo myślę, że raz na rok jak przyjdę, to wiele się nie zmieni.
No, raz na rok się nie, wiele nie zmieni. Są osoby, które przychodzą regularnie, raz w tygodniu.
Mhm.
To jest takie to minimum, tak mi się wydaje, ale chodzą do mnie kilka lat i mówią, że zupełnie inaczej im się funkcjonuje, pomimo tego, że przychodzą tylko raz w tygodniu.
Mhm. Mhm.
Według mnie to no, takie minimum to jest trzy razy w tygodniu. A najlepiej, jeśli praktykuje się codziennie. I to nie trzeba przychodzić tutaj konkretnie do studia, chociaż są osoby, które mają taką opcję karnet full i przychodzą i rano, i wieczorem mogą przyjść, bo zajęcia są i rano, i wieczorem, nie?
Mhm. No właśnie, dobrze, że o tym wspomniałaś. Miałem, e, mm, tak mi taka myśl krążyła. Dlaczego ludzie wolą lub nie wolą często praktykować jogę? Takie, takie jest moje wrażenie, że jednak wstydzą się przychodzić i wolą już próbować na przykład we własnym zaciszu domowym, na przykład z jakimś tam trenerem z internetu, w telewizji, niż na przykład przyjść.
Mhm.
Co według Ciebie jest lepsze? Wiem, że to dla Twojego biznesu może nie być najlepsze, ale może udać, może uda mi się wydobyć od Ciebie informację, czy faktycznie te zajęcia grupowe to są takie must have i w jakim stopniu one są lepsze od takiego ćwiczenia z trenerem przed telewizorem.
Wiesz, jeśli jesteś typem introwertyka, no to dla ciebie zajęcia grupowe to będzie męczarnia, nie?
Mhm. Mhm.
Przebywanie w większym skupisku ludzi. I wtedy no, zdecydowanie zacisze domowe, jakaś praktyka z internetu, ale też można spojrzeć na to z drugiej strony. Jest dużo osób, które właśnie są takie wyalienowane i są zamknięte w swoich domach I dotarcie do grupy ciepłych, życzliwych ludzi okazuje się, że to jest wow.
Myślisz, że to joga zmienia tych ludzi, czy to tacy ludzie, którzy są otwarci, łatwiej mają się zdecydować na jogę?
Tak. To znaczy, jeśli ktoś jest bardzo pozamykany i wchodzi w taką grupę, gdzie jest witany serdecznie na progu, na początku wydaje mu się to podejrzane i <laughs> bo jak rozmawiam później z osobami i tak się trochę dziwnie nawet czują, że przecież ktoś mnie nie zna, a tutaj mnie wita, pyta się, jak mam na imię.
Mhm.
I nawet na przykład zostaje ktoś przytulony i później się okazuje, że tego właśnie tej osobie brakowało, takiej otwartości.
Mhm. Troszkę porozmawialiśmy o ludziach, którzy przychodzą do ciebie, ale w sobie bardzo mało wiemy, nadal wiemy o tobie. Gdzie praktykowałaś jogę, skąd pomysł na tą jogę, jak to się u ciebie w ogóle wykiełkowało i jak uważasz, jak ona finalnie wpłynęła na twoje życie?
Ja cały czas ewoluuję, cały czas uczę się i cały czas odkrywam tę jogę i po prostu im głębiej, tym jestem coraz bardziej nią zafascynowana.
Mhm. Od jak dawna?
A zaczęło się w kilkanaście lat temu, jak pękł mi tętniak w mózgu. Wylądowałam na kilka miesięcy w szpitalu i po tym, ja miałam trzydzieści dziewięć lat, więc to, to mówię, to było, to było już jakiś czas temu. I y, nie chciałam wracać do szpitala na y, niekończące się y, rehabilitację. I nie wiem, ale ta joga przyszła mi tak po prostu y, do głowy, że ja mogę, o, do tych, do tych introwertyków wrócimy, <laughs> że ja mogę sobie w domu sama y, rehabilitować się, tak?
Mhm.
I ta y, joga y, nie tylko przywróciła mi sprawność fizyczną, taką, o jakiej nie śniłam, bo ja tak sprawna fizycznie to nie byłam nawet jako młoda dziewczyna, y, intelektualnie, y, no i y, bardzo uporządkowała moje życie.
Mhm. Mhm.
Moje życie się przewróciło do góry nogami i śmiem twierdzić, że jestem najszczęśliwszą osobą na świecie. Może ty jesteś też, ale ja jestem w swoim y, hologramie najszczęśliwsza dla siebie.
Mhm.
<laughs>
Nie, i bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy, że istnieją na tej ziemi ludzie, którzy cieszą się ze swojego życia i nie wstydzą się do tego przyznać. Słuchaj, bardzo fajnie. Opowiedz mi jeszcze troszkę więcej o, o praktyce. Gdzie się uczyłaś tej jogi, a jak już to czy potem może jakiś miałaś dyplom z tego, czy to jakoś postanowiłaś?
Tak, mam, tak, jestem po kursie instruktorskim.
Mhm.
Y, wiesz, często tak jak studia, y, tak naprawdę do niczego on mi za bardzo nie był potrzebny, jedynie do uzyskania y, tego, żebym miała papier, że jestem certyfikowanym instruktorem jogi, ale tak naprawdę to y, Moja praktyka i wyjazdy na warsztaty do różnych nauczycieli, instruktorów jogi.
Mhm.
I tak mnie, tak mnie wchłonęła, że nie mogłam się zajmować niczym innym. Musiałam zrezygnować z mojej pracy, gdzie kilkanaście lat pracowałam w salonie optycznym. Bardzo lubiłam swoją pracę, ale po tym tętniaku, kiedy poznałam, co ma do zaoferowania joga, to wiedziałam, że ja już chcę tylko robić to, że już nie ma przestrzeni w moim życiu na to, co robiłam wcześniej. Więc pracę pożegnałam, tą, tą, którą miałam i, no i zaczęłam robić wszystko, żeby dzielić się. Czułam taką wewnętrzną potrzebę, bo nie każdy ma coś takiego, że czuje, że powinien się z tym dzielić, tak?
Mhm.
Bo są osoby, które robią fantastyczne rzeczy na macie, ale mówią do mnie, że nie wyobrażają sobie prowadzić zajęć, że to nie dla nich, absolutnie.
Mhm.
A ja jeszcze byłam koślawa, pogarbiona, że tak powiem, bardzo złamana przez to, co mnie spotkało, przez tego tętniaka. A ja już od samego początku, jak zaczęłam te praktyki swoje własne, to ja czułam, że ja będę chciała się nimi podzielić z innymi, że można swoje ciało doprowadzić do takiej cudownej sprawności dzięki determinacji i właśnie tej systematycz-, systematyczności, dzięki tej swojej praktyce, nie?
Ale to wszystko w Polsce?
Tak, tak. To tutaj, to tutaj się głównie, głównie zaczęło.
Mhm.
Kocham egzotykę, więc wyjeżdżam na warsztaty z jogą, ale to ja prowadzę te warsztaty i wyjeżdżają ze mną osoby, gdzie praktykujemy sobie w różnych miejscach na świecie. Także tak to poszło w takim fajnym kierunku, gdzie jeszcze mogę dodatkowo robić to, co kocham, w przepięknych okolicznościach przyrody.
Mhm.
<laughs>
No, także fajnie, że o tym wspominasz, bo po pierwsze chciałem zwrócić uwagę na to, że nagrywamy to w Koninie, czyli w Państwa regionie. Mam nadzieję, że to właśnie najwięcej ludzi nas ogląda tutaj z konińskiego powiatu, z Konina i okolic wielkopolskich. I właśnie chciałem troszkę na tym naszym tutaj podwórku cię jeszcze troszkę wypytać, jak duże jest w ogóle, czy orientujesz się, jak konkurencja tu działa, czy ty jesteś jedyną osobą, która wyjeżdża na te warsztaty? Jak duże jest zainteresowanie jogą w Koninie aktualnie?
To znaczy, jogą w Koninie jest na pewno spore zainteresowanie. Ja słowa konkurencja, jeśli chodzi o jogę, to w ogóle takie słowo brzmi jedynie, żeby o tej konkurencji nie mówić.
Mhm.
W sensie takim, że jeśli masz konkurować, to tylko sam ze sobą, tak?
Mhm.
Ale nie ma czegoś takiego jak konkurencja.
Jak trzeba się przygotować, żeby rozpocząć takie zajęcia z jogi, jeśli tak to się mówi, i ewentualnie kiedy poczuję, po jakim czasie to tak ludzie najczęściej się orientują, o dobra, to jest coś dla mnie, albo jednak nie. Ile czasu ja muszę sobie zaplanować, żeby się przekonać, że to jest naprawdę dla mnie?
To jest bardzo indywidualne. I teraz Cię zaskoczę, Łukasz, bo y, praktycznie możesz rozpocząć swoją przygodę od dzisiaj.
Mhm.
Y, to, że masz dżinsy i nie wziąłeś y, wygodniejszego stroju, to w niczym nie przeszkadza absolutnie.
Mhm.
Możesz sobie zostać na zajęciach i być tutaj z tyłu, żeby czuć się dla siebie komfortowo, bo tak to nikt nie będzie, nawet się zaskoczysz, bo nawet nie będą na ciebie zwracać za bardzo osoby uwagi, tak? Ty będziesz robił tylko tyle, na ile pozwoli ci twoje ciało, no i dżinsy, tak?
Mhm.
Nawet, nawet to może być dla ciebie takie doświadczenie, że poczujesz, czy masz ograniczenia, czy, czy dobrze trzymasz równowagę, czy twoje ciało jest mniej mobilne niż sobie wyobrażałeś na przykład, nie?
Mhm.
W różnych pozycjach. Także bardzo Cię zachęcam do tego, żebyś dzisiaj został i, i spróbował, doświadczył.
Chętnie na pewno zostanę, ale myślę, że z kamerą w ręku ciężko będzie mi robić jogę, bo chciałbym jednak mimo wszystko bardzo pokazać naszym widzom, jak to się prezentuje. Czy są jakieś zastrzeżenia zdrowotne, które mnie na przykład by eliminowały do robienia jogi, lub czy na przykład, nie wiem, istnieją jakieś zalecenia, jeśli chodzi o dietę? Może w tym kierunku należy się jakoś lepiej przygotować niż takie stricte przychodzę z torbą, się przebieram lub się nie przebieram, ale może jakoś moje ciało powinno być lepiej przygotowane do tego, żeby uprawiać jogę.
To znaczy przygotowany, wiesz, no na pewno przed jogą nie powinno się jeść obfitego posiłku, tak? Bo
Wystarczy się nawodnić.
też nie za bardzo.
Mhm.
Przez go, co najmniej musi godzina upłynąć od napoju jakiegoś tam, który spożyłeś i, i tak samo obfity posiłek to tak ze trzy godziny nie należy jeść, bo w jodze jest dużo asan takich, które aktywizują i mocno uciskają narządy wewnętrzne w jamie brzusznej i w, w dolnej części brzucha.
Mhm.
Więc no dobrze, jeśli, jeśli ten brzuch nie jest przepełniony, tak? A tak stricte diety, no to najlepsza jest dieta lekkostrawna, wegetariańska, jeśli już praktykujesz dłużej jogę, tak?
Mhm. Powiedz mi, Marzeno, jak to jest z ograniczeniami wiekowymi? Czy istnieje jakaś górna lub dolna granica, w której jest, w której raczej się nie poleca wykonywania jogi?
Wydaje mi się, że górna to nie istnieje, bo możesz praktycznie do ostatniego tchnienia praktykować jogę. Wiesz, no tobie się bardziej joga kojarzy z tą fizycznością, z siłowniami, więc ciężko ci to sobie wyobrazić, ale
Mhm.
Do mnie przychodzą dziewczyny, które są grubo po siedemdziesiątce i chodzą dziesięć lat na przykład, tak?
No to prawda, bo ciężko mi się sobie wytłumacz- wyobrazić gościa, który ledwo wchodzi po schodach tutaj, <laughs> jakiegoś dziadka dziewięćdziesiąt lat, e, który tam potrzebuje pomocy, żeby się ogarnąć.
Mhm. Wyobrazić, nie? Mhm.
I, no ale faktycznie, tak jak wspominaliśmy wcześniej, niekonieczne jest może i przyjście tu na salę, ale sama joga w sobie dla siebie górnego granic, górnej granicy nie ma.
Tak, nie ma, nie ma.
Dziękuję Ci bardzo dzisiaj za spotkanie. Mam nadzieję, że ten wywiad był, zwłaszcza dla Was faceci, interesujący, że nie wystraszyliśmy nikogo przed jogą, bo warto próbować, warto wiedzieć.
Mam nadzieję, że y, udowodniłam, że joga jest dla każdego, tak? Bez względu na płeć, bez względu na wyznania religijne, bo joga nie jest religią, bez względu na wiek.
Mhm. No i bez względu na przekonania, tak jak mówisz, więc bardzo serdecznie zapraszamy tutaj do Marzenki. Jeśli ktoś nigdy nie był, warto spróbować i warto wiedzieć, czym to się je, a na pewno krzywdy Wam to nie zrobi, może być tylko potem lepiej. A jeśli się boicie, że zrobicie sobie krzywdę w domu przez jakieś nieprawidłowe postawy, asany, czy e, wolicie być asekurowani przez instruktora, to proszę bardzo, Marzena jest w Koninie i na Was tutaj czeka. Także pozdrawiamy wszystkich widzów, dziękuję bardzo za rozmowę i do zobaczenia w następnym programie.
Dziękuję. Namaste.
Namaste. <laughs>
<laughs>